Witam w kolejnym odcinku. Poprzedni odcinek skończyłem tego samego dnia, ale o 9 rano. Teraz mamy godzinę 18 i ja nadal z nim walczę. To już mija chyba 32 godzina ciągłej walki z nim. No dobra, trochę przesadziłem. 40 minut mi się kimnęło. Dosłownie już, także nawet nie wiem, kiedy odpłynąłem, ale jestem zadowolony. Te panele pasują tutaj idealnie. No kurde, LED bar. LED bar też siadł idealnie, zamocowany na sztywno. Przewód, co prawda tutaj trzeba było zrobić złączenie, ale to złączenie jest w dosyć fajnym miejscu, w razie jakiejkolwiek awarii to jest dosłownie pod ręką. Potem to tam schowam i... O, tam nawet ma swoje miejsce, swój rowek. Idealnie, potem zatrytytkuję. I co? Tu nie ma jednego łącznika. Tego łącznika, który jest u mnie w kieszeni. I trzeba go teraz zamontować. Godzina 21:30 i samochód wyjeżdża. Ale wróci za 3 dni, za 4. Nie ma szans się wyrobić, to jest za duży ogrom prac, żeby tak po prostu wziąć, przysiedzieć i skończyć. Nie ma szans, ale walczyłem, próbowałem. Trochę się władowałem z tym kamperem, natomiast to już jest taka sprawa honoru. Ja już po prostu chcę to zrobić na tip-top, naprawić co jest do naprawienia. Na początku miała być tylko i wyłącznie skrzynka, a się skończyło na tym, że wymieniałem pół ocieplenia w samochodzie. Trzeba go było doszczelnić, powymieniać połowę rzeczy, no dużo roboty. Natomiast co, zrobiła się taka mała z tego seria już powoli. Czuję też taką głupią chęć wytłumaczenia pewnej jednej rzeczy. Dlaczego ja tego nie robię od 8 do 18 i tak dalej. No bo wtedy bym musiał porzucić nagrywanie na YouTube'a i policzyć za roboczą godzinę, co nie opłacałoby się praktycznie żadnemu z nas. No dobra, może mi trochę tak, ale nie o to chodzi. Ja tą robótkę nie wziąłem po to, żeby zarobić sobie z serwisu. Tylko to miała być reklama kamperbazy odnośnie elektryki. A że okazało się, że tam pół kampera jest do zrobienia, no to co, no korzystając z tego, że ja i tak z tego YouTube'a żyję, to mogę już to dokończyć. Ale no warunki są czasem takie, że nieraz jakaś Albania wleci. No i myślę, że spokojnie u mnie to wyjdzie jakieś 10 tysięcy taniej niż na przykład odstawiając to do jakiegoś takiego serwisu typowo kamperowego. Paczka z Wewora, mikroskop, ale nie chce mi się dzisiaj już. Nie wiem, jak to się stało, ale zgubiłem kiedyś cały wieczór nagrań i znalazłem go teraz. A żeby zrozumieć dalszą część odcinka, co się będzie działo, to trzeba obejrzeć tą wcześniejszą, także nie wiem, ile to było czasu temu. Jakiś tydzień, coś takiego. Pewien wieczór, w którym wybrałem się do Michała. Dam tutaj napis, że to było tydzień temu, żebyście się nie pogubili w chronologii. Michał do mnie przed chwilą zadzwonił, kupił samochód, kupił sobie Pajero, jeszcze nie jest zarejestrowany, kupił tam w jakichś dobrych pieniądzach i się pytał, czy do niego przyjadę. A ja sobie do niego chętnie w sumie skoczę. Z dwóch powodów. Jeden to chętnie się przejadę Pajero i przez to też wziąłem trochę paliwa, bo tym autem nie można jechać na stację, tylko po lasach. A dwa, że ma wolny podnośnik, a ja mam urwany wydech. Więc sobie od razu podjadę i szybko to pospawam, żeby już auto mieć takie w 100% sprawne. Ciekawe, czy to odpali w ogóle. O kurde, przymrozek. Wszystkie świece tu wymieniłem, sterownik działa i...
Ledwo co, ledwo co. O kurde, jak to słychać. Dojechałem, ale mój pomysł nie był zbyt mądry, bo mi się to obaliło i pomimo tego, że było w worku ciutkę za małym, to kawałek się ulotnił. Zaraz go wezmę, ten dywanik do Michała i czymś może umyję, żeby mi nie śmierdziało potem ropą. O, jakie ładne, zobacz, ja się przygotowałem, z lampyczką będę teraz chodził, no.
Tak? Bardzo ładnie.
Piękny wóz. No nie, no fajne, jedziemy się przejechać. Przywiozłem 10 litrów paliwa, zatankowane już. To teraz będzie można jeździć pół dnia. Jak tu w środku to wygląda? Fajnie jakoś? Czy nie fajnie?
No.
No klasa! Mam strachołapkę ładną z napisem Pajero. Z tyłu tu można jakiegoś świniaka wozić.
No.
Tak ładnie wyrobione. Kolega to człowiek sukcesu. Coraz więcej aut na placu.
Tak. I to swoich.
Nie wiem, czy coś będzie widać, ale fajnie się jeździ. Ja już zapomniałem, jak fajnie się jeździ jakimś samochodem gdzieś tam po lesie. Uważaj, żeby nie posionym. O, jest dróżka.
No nie, nie.
Zgubiliśmy drogę, ale jedziemy. A tu chyba kiedyś była droga, albo coś podobnego.
No, coś podobnie.
Pojeździli, to do roboty. Sam się wydech nie pospawa, kolego. To za wczorajszy O, widzisz. Za wczorajszy wyjazd mi dzisiaj ładnie wydech pospawasz, a ja będę znowu stał i tylko lampką świecił ewentualnie.
Udostępnić ci panowie, tak? Nie no, ja zaraz wiem.
O, patrz jak tutaj nie byle jak pękło, to jest przelot tak zwany.
No to człowieku, to trzeba kupić nowe, no.
Tutaj. Gdzie nowy, zobacz jaka zdrowa pucha. Patrz, syknie się raz, dwa. Zresztą tyle to już tam nawet nie trzeba robić. Jak to tylko tu pękło, to pół biedy.
Czekaj, czekaj.
To nałożyć wystarczy.
To muszę być.
I cybantem.
No nie, nałożymy i to zrobimy dwa boby.
I dwa bobki. <laughs> Bardzo dobra naprawa.
Nie, nie chcę się nałożyć. No nie no.
Dobra, nie jest pilne, w każdym razie nie urwie się i nie odpadnie.
Ale nie no, możemy.
W razie czego to se... No nie, ja se to odkręcę w domu, to sobie obspawam dookoła i z głowy ile to roboty.
Jak chcesz, to sobie odkręć, no.
Ajajaj, kolega.
A.
Problem.
Nie wyglądają jak miały puścić.
Aha, no, tu trochę gorzej to wygląda.
Ja bym to przyspawał na...
O, ale tu można to odkręcić, zobacz, a tu świeże śrubki. A daj spokój. Nawet gazu w butli nie mieć. Dobra, to sobie to cyknę w domu za tydzień.
Jak chcesz.
Można na razie tak jeździć.
To opuszczać cię mam?
Opuść, opuść. Koniec teleportacji w czasie. Teraz już materiał będzie na bieżąco. Od rana robiłem jakąś tam księgowość, jakieś inne głupoty. No nie spałem tą poprzednią noc, więc byłem trochę zmęczony, to porobiłem rzeczy biurowe. Natomiast wieczorem stwierdziliśmy z Michałem, że przejedziemy się terenówką i wydarzyła się rzecz dosyć ciekawa, natomiast niektóre ujęcia będą w pionie, bo nie wziąłem kamery, nagrywałem to telefonem i część szła na Instagrama, a chciałem wam tu też pokazać niektóre ujęcia, więc niektóre tylko będą w pionie. Dobry kolega.
Dzień dobry.
Z tego mojego dnia wolnego to niewiele wyszło. O, jaki poskręcany niefajnie pas.
No nie fajnie.
Co tu się wydarzyło i co robimy w bagnie utopieni?
No chciałeś wjechać w dziurę.
Terenóweczka nam się zakopała. Ostatnia nadzieja, bo nie mamy niczego, nawet opon za dobrych. Ale bagno kusiło.
Patrz, czy tam coś idzie w ogóle.
Dobra, to idę tam. O kurde, to nic nie daje. Ba! Jest coraz gorzej. Wychodzimy dosłownie po kawałku. Tam byliśmy, jesteśmy tu. To jest jakieś ile? 1,5 godziny minęło i nie chcę dalej iść. Sytuacja nie jest kolorowa, kolego, prawda?
Czarno-biała też nie jest.
No to prawda. Ale generalnie wygląda to tak. I w ogóle nie chcę iść. Wyciągarka by tu załatwiła robotę i już by był święty spokój, tylko no. Już mi Dragon Winch pisało, że słuchaj, chcesz wyciągarkę na współpracę i tak dalej. Ja mówię, nie, no bo nie mam w sumie terenówki ani auta. No i chyba napiszę jeszcze raz do tego maila, że się sytuacja lekko zmieniła. Równe 3 godziny nam to zajęło, ale wyjechał. Jaka radość, pokażę wam, czym walczyliśmy. Ratowaliśmy się tym, co było pod ręką. Kład też był, ale no nie dał rady. Ani jego wyciągarka nie dała rady, ani on nie dał rady, bo był za lekki. Proszę, dwa najazdy, jakieś takie samoróbki od tej Michała lawety, ale przede wszystkim to, nie wiem jak to się fachowo nazywa, wyciągała, jak? Rówcuk?
Rówcuk.
Rówcuk, tak?
No chyba.
Tylko nam pękł i nie było zblocza, więc było troszkę ciężej, ale za to szło 2 razy szybciej. Sprawdziło się i nawet drzewo nieuszkodzone, bo ładnie pasem uwiązaliśmy. Piękna sprawa, 3 godzinki i gotowe.
Są skręcone?
Pewnie się już wyprostowały.
Kasia, wsiądź, odpal go i trzymaj skręcone koło.
Tylko na nie na chwilę nagrało. 15 sekund jeszcze pociągnijmy tak. Tak się władowaliśmy, ale to nie wyglądało tak źle wcale. Pokaż, jak jest źle, koliga.
Nie no, to jest wszystko, wiesz, mięciutko.
Jest wszystko mokre, nie? A dół po kole?
Woda.
Konkret. No gdzie człowiek nie pójdzie, to o, to łyk i nie ma nogi.
O, tak wody naszło.
To jest masakra.
No, a staliśmy dokładnie tu.
No tam tam.
Także fajna, fajna przygoda. Oddaj buta, potworze z głębin. No nie no. No jest, dobra. Ważne, żeby Adidasa nie zgubić, bo to nie byle jakie sztuki są. Po 3 godzinach się udało, ale to jest wyższy stopień lenistwa, co? Żeby trapy i wszystkie rzeczy ubłocone ciągnąć za autem. Aż do drogi, tam załadujemy do Doblo. Kolega nawet gumowego nie ma. Ewa dywaniki by siadły, ale zerwali ze mną współpracę. Mokry, zobacz.
Minie. Już porządne buty.
A bo wiesz czemu? Ja ci... Nie, ja ci pokażę czemu. Widzisz, tutaj na przykład jest dziura taka, że skarpetkę widać. Bo to są moje robocze.
No.
Fajnie?
Fajnie.
Jak na kombajnie?
No.
No mamunciu, udało nam się wrócić i Pajero zostało u mnie, BMK tam. Ja jestem tak trochę chociaż ogarnięty. Odwiozłem Michała, odwiozłem Kasię, bo oni też byli cali brudni, ani busem, ani golfem nie chciał wracać. Jutro te auta powymieniamy, tak jak powinno być. Nawet godzina nie minęła i telefon, że ciężarówka padła w Opolu. Coś tam z wałem się urwało, prawdopodobnie krzyżak się rozsypał, ścięło śruby. No i co, no jak już i tak byliśmy cali mokrzy, brudni, to trzeba jechać. No ja się dopiero co wykąpałem, koliga, bo kolega właśnie w tym momencie wyszedł. Nawet kurtkę jakąś wziąłem taką sprzed 20 lat, bo mi się pokończyła. Tu stoi koliga.
Się brudzić.
Nie możesz się brudzić?
No.
No bo jakiś kolega tak, co to jakaś kura, czy kwoka, nie.
Galowo. Dakiu.
Jak to? Wyleciało mi słowo. Gęś!
Gęś.
Kolega to się na cudzej krzywdzie tu chce dorobić.
No.
Nie swoimi wiertłami, a potem wszystkie tępe. Wszystkie tępe.
Łącznie z właścicielem twoim.
Pierścienie Segera. Cały zestaw. To weźmy z ja to po prostu tackę.
Szczypce, no to weź.
Cyk. No, to wyciągnij, bo ty masz dwie ręce, a ja mam dwie lewe.
I ten.
Koliga to dobry pracodawca, proszę. Batonika dostałem. Nie mówiłem, gdzie jedziemy. Jedziemy do Opola i dostaliśmy też już standardowo w drodze bardzo taki ciekawy komentarz. Ten samochód rozwalił się na drodze wlotowej do Opola na skrzyżowaniu, na światłach. Nikt wcześniej nie mówił.
No nie mów.
Także auto stoi na środku drogi na światłach. I już tam policja się kręci, bo kierowca dzwonił, że policja już się kręci i kiedy będziemy.
No lepiej jakby go zabrali stamtąd holownikiem i tyle, nie? Wiesz, to koszta duże, ale no...
No.
Wiem, no gdzie, no, jak będziemy to robić na świata, jak to trzeba się wypiąć?
No.
No.
Wypiąć to się trzeba na taką robotę, jak nie mówił <laughs> wcześniej.
O, wyjebało.
Nie, żartuję, żartuję. Scania Opole. Dojechaliśmy o północy, jakoś tak, 3 po północy. Są ogarnięte wszystkie części, na portierni nam zostawili. O kurde, jest przypał. Obwodnica główna Opola. No nie no, tu nikt nie będzie tego robił. Ja za darmo, a Michał tam za, nie wiem, 1000 złotych nie będzie ryzykował życia gdzieś tam pod ciężarówką, bo to bez sensu. Przecież któryś zaśpi, a to nie jest jakaś bardzo rzadka rzecz, że takie rzeczy się dzieją. Będziemy próbowali go jakoś opelkiem ciągnąć. Może da radę. Pierwsze co, to udało nam się wyciągnąć wał. Właściwie to ten fragmencik mały, który tu leży za mną. I co? Zrobiliśmy to, żeby też resztę wału podwiesić, bo on leży teraz na ziemi. Taki długi wał leży na ziemi. I nie dałoby się przesunąć auta, byśmy mogli go zniszczyć. Dlatego jest podwieszony i teraz będziemy próbowali to jakoś przetargać, nie? No może być ciężko. Daleko nie będziemy holowali, linia prosta i tam jest pas do włączenia się taki dodatkowy. No zawsze lepiej to jego zająć niż tutaj główny pas ruchu. Co by nie patrzeć, jednak bezpieczniej. Włączać się nikt szybko nie włącza, nie zaśpi. Michał z kierowcą tam wiąże, a to może być dobry kadr na miniaturę. Jakoś tak. Zobaczę, czy to wrzucę, czy nie, czy to mi się jakoś ułoży sensownie. Moje główne zadanie patrzeć, czy wał nie odpadnie gdzieś po drodze, bo jestem jedynym wolnym kierowcą. Jeden w samochodzie, drugi w drugim samochodzie. No nie wiem, 26 ton, nie? 10 ton jest załadowane na samochodzie. Dobra, nie ma źle, on się trochę tłucze o ramę, ale tyle przejechał. Dobrze jest, chociaż praktycznie cały czas na uślizgu jechał. Kolejna rzecz, trzeba rozpiąć konia. Naczepy, nogi już są podniesione, koń rozpięty, przewody rozpięte i trzeba wyszarpnąć tego konia tym malutkim samochodzikiem. Sprzęgło już trochę tam czuć. Miejmy nadzieję, że nie będzie do wymiany, bo robota wyjdzie na minus wtedy. Chociaż, no nie no, na minus.
Oj, jak tłucze, oj, jak tłucze. Wiecie, jaka jest diagnoza? Bo już ten krzyżak był wyjęty i on się rusza ręką bez problemu, on nie stoi. Poprzedni mechanik tutaj wymieniał skrzynię. I on tych śrub nie dokręcił i one po prostu się odkręciły, a reszta się urwała. Jest tylko jedna, a wszystkie trzy są zgubione. Czyli nie ukręciło ich, tylko one się odkręciły. Ktoś nie dociągnął tych czterech śrub i przez to teraz cała awaria. Ciii. Poprzednik, ale nie wolno narzekać na poprzedników. Każdy mechanik robi, panie, kto to panu tak... No, wiadomo co. Także skończyło się na wymianie nowych kapturków i będzie można to tam zakładać. Co tam, kolego, mówisz?
Że to niemożliwe, że z tego auta się wcześniej płyn nie lał, przecież tu kurwa jest dziura na dziurze.
No, bo właśnie mieliśmy wam opowiedzieć. Warto było go ściągnąć, ale też nie było strat. Były straty. Jeden wężyk się przedziurawił i go teraz właśnie wymieniamy, ale lepiej wymienić wężyk niż wymienić sobie życie na przykład na autostradzie. Co do krzyżaka, to już jest spięte, wszystko gotowe, zresztą chyba ostatnio nawet było spięte, więc właściwie to tyle. Kawałek wężyka jako straty.
I zwykłą grzechotkę, żeby to poprawić ręcznie.
Dobrze, już idę, szefie. U szefa to taki bałagan, no standardowo. Gdzie grzechotka by była na swoim miejscu? Szukaj teraz wiatru w polu. A potem, że długo noż. O Boże jedyny. Proszę, cofamy się do lat PRL-u. No, resztę można zbierać. Webasto sobie ładnie huczy. Kolega dociągnie śruby i właściwie to co? Jeszcze jakieś coś zostało do roboty? Nic. Finito.
No musimy jechać tam dolać płyn z szoferem czy tam jak.
Kierowca... No ale to płyny to dolejemy, to już kawałek. Chodź, obróć się, pokaż. W grafitowym? No masz. Masz, jakby nie patrzeć, to jesteś tym uśnorany tak konkretniej. Ale ty to przynajmniej masz te ubrania na zmianę, a ja sobie zapomniałem wziąć. Więc no, jest jak jest.
Podaj mi tą kur...
Nie lubię czapek, zawsze wyglądam komicznie. No ostatnie dolanie płynu i możemy jechać. Można trąbić sukces, minus, że ten króciec pękł, ale dobra, już tyle to można poświęcić.
I śmierdzi spalonym sprzęgłem w busie.
I śmierdzi spalonym sprzęgłem i to tak okrutnie, no ale zobaczymy, jak tam wyjdzie.
Bo bus ciągnął 30 ton.
Jakby co, to Vivaro 30 ton uciągnie na holu, ale da radę. Płyn dolany i kierowca ciśnie, bo ma 8 godzin jazdy, a przed sobą ile kilometrów mówił? Za 400 będzie miał, co?
500 do Olsztyna.
500, także każda chwila była na wagę złota, żeby dojechał z towarem. Bardzo dobrze, jak coś to będzie dzwonił. On dosłownie kropelkuje jeszcze gdzieś z któregoś miejsca, ale kropelka na 20 sekund. To nawet nie wiadomo, czy to po nas, czy już było. Hot dog zwycięstwa jeszcze, o której godzinie... Czy to auto obok? Dobra, może auto obok. Hot dog zwycięstwa, 3:20, coś takiego. Dziękuję, koligo, za możliwość przeżycia tej cudownej przygody.
Ja również dziękuję.
Polecam się na przyszłość, tylko wcześniej, wcześniej, bo 4 rano jest, a ja muszę o 9 wstać. To nic dobrego.
Na razie.
Na razie.
Dzień dobry dnia kolejnego. Dzisiaj proza życia. Żadnego konkretnego planu jakiegoś wielkiego nie ma. Żadnych wielkich zadań też nie. Pierwsze co to fryzjer, dosłownie za 10 minut, więc muszę to ogarnąć, a później przydałoby się ten wydech w BMC pospawać. To są takie dwie rzeczy, które dzisiaj trzeba zrobić. No i co? Jest różnica? Dla mnie tak, bo przede wszystkim jest wygodniej, jak jest wszystko krótkie. Ale co jest też wygodne? Jeżdżenie BM-ką, a nie Pajero, bo Pajero to taki czołg, dlatego jadę go odwieźć i przywiozę sobie BMK. Właściwie to naprawię sobie już ją u Michała, bo Michał dokupił gaz i mogę tam pospawać. Muszę schodzić ze stanów magazynowych, bo po co tu tyle różnych starych sprayów, puszek i tego wszystkiego. To potem leży, zaschnie i tyle z tego będzie. Szukam czegoś jeszcze wysokiego na temperaturę, odpornego na wysoką temperaturę, ale chyba więcej nie ma. Taka jedna puszka. Ile to ma lat? Kurde, nie wiem, ale z 5 spokojnie. Rękawic pewnie u Michała nie ma. Lepiej wziąć swoje i przede wszystkim maskę. Bo ja lubię w tej automatycznej spawać. Michał to tam cyka bez żadnej maski zazwyczaj. Oczy mruży. Ciekawe jak Pajero pali. Podobają mi się wszystkie te przełączniki. One są takie mięsiste. Takie twarde. Widać, że to jest takie, no, stara dobra szkoła. Dobra, świece się rozgrzały i... O, jak czołg. Dobra, nie ma co naraz, na dwa zapali. Kurde, klasa. To jest porządny stary wóz. Bawaryczka gotowa, ale tu podobno mam sobie jakoś włączyć ogrzewanie. O, tu butla jest odkręcona, kolega nie zakręcił. Jakoś się tu robi LPG start, który trzeba przytrzymać 10 sekund, później klikać zapłon. No i gotowe, fajnie to się pali, też jest ciepło, a nie ma tego smrodu. Tylko nadal nie wolno tego używać w pomieszczeniach zamkniętych, bo wam zabierze tlen, zemdlejecie i umrzecie śmiercią tragiczną. Ajajaj, nie jest za dobrze. Po pierwsze, to ściągnąłem tą całą puchę i... No, wieszak to taki jest już bardzo na granicy, jest pęknięty, rozwalony. Możliwe, że przy montażu pęknął, no stary był, nie? Trochę głupio, ale to jeszcze by przeszło, to jeszcze by pojeździło. Problem lekki jest dopiero pod spodem. Myślałem, że tu sobie odkręcę, bo tu jest świeże połączenie, a całość wyjdzie, ale przecież tu jest jeszcze to wzmocnienie. I to wzmocnienie jest montowane tutaj i tutaj. Szybkie do odkręcenia, ale jest też gdzieś jeszcze tam chycnięte do zawieszenia. I to już nie będzie takie łatwe do montażu. Po co to robić? Trzeba będzie tu ogarnąć, tylko że jest kolejny problem. Bo wam nie mówiłem, ale za godzinę muszę jechać na jakąś rodzinną coś tam osiemnastkę czy coś tam, wiecie, takie jakieś rodzinne imprezy. No i mam na to godzinę. Jak teraz tam odkręcę, okaże się, że śruba się ukręci i nagle jedna nie będzie chciała puścić, to zaraz nie będę miał czym jechać i prawdopodobnie zostawię to tak jak teraz. Przecież to tylko tłumik końcowy, a to auto wcale nie chodzi głośniej. Połowa E60 w ogóle jeździ na przelocie całkowitym, więc jak ja nie będę miał na jeden wyjazd tłumika końcowego, to nic się tam wielce nie stanie, jak będzie troszkę głośniejsze auto. Zresztą opuszczę, zobaczę jak chodzi.
Ej, nie ma źle, chodzi tak samo, tylko ta blaszka tam rezonuje, kurde. Mogłem chociaż ją cyknąć. Zresztą dwa razy wyciągać bez sensu. No chodzi normalnie, nie słychać, żeby było głośniejsze. Jest w porządku, dosłownie w ogóle nie jest głośniej. Ten tłumik końcowy to tam w ogóle nie jest potrzebny. Przyspawam go, bo patrzyłem na ceny nowych. To jak się chce kupić razem z tą całą długą rurą, to on tam kosztuje 1000 zł. No bez sensu, nie? Można kupić samą puszkę i też ją wspawywać, bo tak to najczęściej sprzedają. Tylko że po co, skoro ja mam dobrą, to sobie moją wspawam. W poniedziałek na spokojnie zrobię. Mamy sobotę i ja dosłownie no mam 30 minut do wyjazdu, także szybko się wykąpię i uciekam.